Szukasz domu bez kredytu? Trafiłeś idealnie. Witaj na Zbuduj Sam Dom.
Co zrobić, żeby zabezpieczyć rury przed zamarzaniem, gdyż często w ostatnim kwartale mróz jest na tyle duży, że grozi to ich zniszczeniem. Dlatego warto przed nadejściem mrozów zadbać o docieplenie rur na zewnątrz. Nie jest to skomplikowane, więc można to wykonać samodzielnie, a raz wykonane zabezpieczenie spełni swoje funkcje przez lata. Rurociąg ułożony w jeszcze niezasypanym wykopie powinien być również ocieplony. Jak to zrobić? Najprostszym rozwiązaniem jest zakup szerokiej rury lub wykorzystanie zdjętych wiader, które były wykorzystywane do fundamentów. Kupujemy rolkę wełny mineralnej i otulamy nią rurę. Dodatkowo na wełnę dajemy folię, tak aby nie mogła się do wełny dostać woda. Wszystko usztywniamy opaskami zaciskowymi. Na tak zabezpieczoną rurę nakładamy wiadra lub rurę o sporej średnicy. Najlepsza będzie rura z tego względu, gdyż nie dostanie się do niej woda. Wolne miejsce pomiędzy wsypujemy keramzyt, który jest świetnym izolatorem. Tak jak widzicie, musi być to zrobione od podłogi do dołu aż do metra czterdziestu w ziemi. To zapewni nam, że woda nie zamarznie. Instalacja kanalizacyjna z racji średnicy rur nie powinna zamarznąć. Może to jedynie wystąpić, gdy jest ona zapchana, więc przed zimą powinniśmy to sprawdzić. Można także zastosować przewody grzejne. Do zabezpieczenia rur przed zamarzaniem stosuje się stałooporowe i samoregulujące przewody grzejne. Przewody stałooporowe pracują ze stałą mocą. W przewodach samoregulujących spadek temperatury otoczenia spowoduje zwiększenie mocy grzejnej przewodu. Takim przewodom nie grozi przegrzanie w przeciwieństwie do przewodów stałooporowych. Przewodami grzejnymi oplata się rury, które mają być ogrzane. Mocuje się do nich punktowo samoprzylepną taśmą aluminiową. Mogą być one instalowane zarówno na rurach wykonanych ze stali, miedzi, jak i tworzyw sztucznych, pod warunkiem, że materiał, z którego są wykonane, uzyskał atest wytrzymałości pracy w temperaturze do dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Przewód grzejny może być zakończony hermetycznie wtyczką, którą umieszcza się w gniazdku elektrycznym, co pozwala na łatwe uruchomienie systemu. Po podłączeniu do źródła energii elektrycznej kabel rozpocznie grzanie i nie dopuści do zamarznięcia rur, nawet w czasie długotrwałych siarczystych mrozów. Kabel grzejny może być także zakończony termostatem mierzącym temperaturę otoczenia. Dzięki temu będzie on grzał tylko wówczas, gdy zajdzie taka potrzeba, a praca przewodu grzejnego nie będzie wymagała nadzoru. Aby maksymalnie ograniczyć niebezpieczeństwo zamarzania rur, powinniśmy największy nacisk położyć na zabezpieczenie instalacji. Według mnie najlepszym rozwiązaniem do rury kanalizacyjnej jest pierwsze rozwiązanie z keramzytem, a do rur z wodą użycie przewodu grzejnego z termostatem plus mniejsza rura z keramzytem. To zapewni nam spokój w srogie polskie zimy. Oglądasz film? Daj suba, łapka w górę także mile wciskana. Kolejny odcinek już w drodze. Zapraszam na moją stronę w w w kropka zbuduj sam dom kropka p l. Tam znajdziecie mnóstwo zdjęć z placu budowy.